Dobra, robimy Get Ready With Me. Bo wczoraj kupiłam futro. Dzisiaj chciałam zrobić jakąś fajną stylizację. Nie kupiłam butów, nie udało mi się znaleźć takich butów, których ja szukałam, więc postanowiłam, że sobie po prostu zamówię z Sheina i zaraz Wam opowiem w ogóle, gdzie kupiłam to futro, pokażę Wam, jak wygląda. Pokazywałam Wam wczoraj na TikToku, ale było ciemno, więc nie było tak do końca widać. Dobra. Przed wyjściem to sobie użyję sobie tego. To jest Victoria's Secret. Dobra, i teraz perfumy. Dzisiaj takie. Nigdy za dużo. Teraz najważniejsza część, czyli piękne futro. Ono jest ogólnie z tego. Ja kupiłam w TK Maxie za 500 zł, ale mi wczoraj pisali na live, że kosztuje, nie wiem, gdzieś tak 1700, 800, 600. Już nie wiem, nie pamiętam, bo tam było kilka wersji. Ale kupiłam takie. Wygląda pięknie.
Maja ma rację. Będziemy walczyć ramię w ramię. Wygramy w słusznej sprawie. I dumny ze mnie będzie wielki klan
Dobra, to teraz do tego dobierzemy torebkę. Tylko tak, są trzy wersje. A ta będzie taka najbardziej odpowiednia. Albo jednak dwie, bo jak patrzę, ta jedna w ogóle nie będzie mi pasować. Druga jest taka. Ale chyba jednak będzie ta. Dobra. Wstawiamy tam. Dobra. Jest super.